Witam. Pokażę Wam, jak można w łatwy sposób ściągnąć sobie system operacyjny konkretnie do Waszego laptopa Dell. Więc potrzebny jest taki program. Podam tam link w opisie. I teraz tak, jak sobie go ściągniemy, to musimy wpisać swój serwis tag swojego laptopa Dell. Zazwyczaj jest on pod spodem na obudowie albo już na pewno w BIOSie. Więc tak, ja sobie wpisuję swój. OK. Mamy taki zielony ptaszek, to oznacza, że jest dostępna instalka do naszego Della. W moim przypadku jest to Windows 10 i teraz wystarczy wcisnąć pobierz i będzie nam się teraz chwilę ściągało. Ok, pobieranie mamy zakończone. Teraz potrzebny nam jest jakiś dysk zewnętrzny bądź pendrive. Akurat mam takiego małego SSD-ka, niecałe 30 giga. Tylko teraz tak, pamiętajcie, że z tego pendrive'a czy dysku zewnętrznego zależy, co będziecie używać. Wszystko zniknie, więc co? Wciskamy nagraj system operacyjny. Mamy też informację, że zostanie wszystko wymazane. Wciskamy tak. No i się już tworzy nam botowalny pendrive, czy tam dysk zewnętrzny. I teraz tak, jak to się skończy, wyciągamy.
Ten nośnik, pendrive oczywiście, czy tam dysk. No i wkładamy do swojego laptopa Della, uruchamiamy już z podłączonym, wciskamy F12 i wtedy wybieramy, gdzie mamy zainstalowaną tą instalkę systemu. No i po temacie.